Witaj w świecie siły słuchania. Ja nazywam się Joanna i w tym podcaście inspiruję, aby rozumieć, słuchać i dogadywać się ze sobą i ze sobą nawzajem. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzień dobry. Po pierwsze, ogłoszenia o tym, jakie zmiany zajdą w podcaście. Od tego odcinka bowiem w podcaście będą pojawiać się goście. Na razie przedstawię pierwszego gościa, bo pojawi się dzisiaj. Będzie to Joanna, znana jako Lewandowska Coach. Kolejnych gości będę przedstawiać w kolejnych odcinkach. Joanna jest mentorem, executive coachem, konsultantem biznesowym i będzie dzieliła się za pośrednictwem tego podcastu sposobami na wdrażanie empatii w biznesie. W każdym razie ten podcast przestaje być tylko podcastem Siłę Słuchania, ale w dalszym ciągu będzie mówił o tym, jak słuchać siebie i jak słuchać siebie nawzajem. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam więc przed mikrofon gościa i zacznijmy rozmowę o tym, czy empatia może być aktem przemocy? Czy empatia może być aktem przemocy w biznesie? Co to znaczy być empatycznym w biznesie? Jakie są efekty tego, że zmuszamy się do empatii właśnie w warunkach biznesowych, właśnie w warunkach służbowych? I co robić, kiedy na empatię nie ma miejsca, nie ma siły, nie ma przestrzeni? Na te pytania będę szukała dzisiaj odpowiedzi i będę zapraszała Was do refleksji nad tym, jak to wprowadzić w swoim własnym świecie. Zapraszam. Kiedy młody lider zaczyna interesować się swoim rozwojem, wujek Google mówi mu, że powinien być empatyczny. Firmowy H R, czasami również na ocenie rocznej, też mówi mu, że powinien być empatyczny i że empatia w biznesie to trend. Empatia atakuje naszego lidera z lewej, z prawej i wali sierpowym w nos. Wyobrażam sobie, że niektórzy ludzie mogą czuć się tym trochę przytłoczeni i że u niektórych ludzi, czytając po raz kolejny i słysząc o tym, że mają empatyzować, być empatycznym liderem, być empatycznym przywódcą i empatycznie traktować ludzi, pojawia się po prostu wstręt albo chęć ucieczki. Empatia jest bardzo trudnym zjawiskiem do zrozumienia dla każdego, kto choć chwilę się nad nią zastanawia. Naprawdę. Poziom zrozumienia empatii jest po prostu różny dla każdego z nas. Każdy ma własną wewnętrzną definicję.
To jest bardzo mało rozpowszechniona wiedza, ale empatia naukowo ma trzy wymiary. I przede wszystkim nie jest zero-jedynkowa, jest spektrum. To będę powtarzać do znudzenia, bo jest to odpowiedź na większość pytań. Jak w takim razie być bardziej empatycznym w biznesie? Czy bycie empatycznym menadżerem polega na tym, że wykonujesz za swojego pracownika zadania, których on nie umie wykonać? Albo czy bycie empatycznym liderem polega na matkowaniu całemu twojemu zespołowi? I tutaj prawidłowa odpowiedź brzmi oczywiście, to zależy. Mówię o empatii jako o spektrum, odnosząc się przede wszystkim do trzech podstawowych poziomów, które zostały już nazwane w literaturze naukowej. Jeden z tych poziomów, taki pierwszy, najbardziej podstawowy, to empatia kognitywna. Drugi poziom to empatia emocjonalna, a trzeci to współodczuwanie pięknie nazywane i po poetycku miłością w działaniu. Jak to ma się w takim razie do bycia empatycznym liderem? Empatyczny kognitywnie lider to lider, który po prostu wie, że jego zespół jest przepracowany, że jest zarobiony tak, że nie nadąża taczek naładować, że ma zbyt dużo zadań. Empatycznie, kognitywnie wie i zdaje sobie z tego sprawę i na tym jego empatia się kończy. Mówi nawet o tym na głos. Czy ta empatia jest zła? I tutaj używam cudzysłowiu dla zła. Czy można nazwać taką empatię jako wystarczającą, dobrą, złą? Po pierwsze, trzeba sprawdzić, czy ten zespół potrzebuje więcej empatii. Być może wyższy poziom empatii dla tego zespołu będzie oznaczał, że jest to wprowadzany mikromanagement. Może to, że lider po prostu nazywa, uznaje i przyjmuje do wiadomości i on, i cały zespół dużą ilość pracy wystarcza za całą empatię, której ten zespół potrzebuje. Może ich poziom motywacji nie potrzebuje wcale większej empatii. Jeśli członkowie tego zespołu w pewnym momencie zaczną wykazywać objawy frustracji, zdenerwowania, wściekłości z tego powodu właśnie, że mają zbyt dużo pracy, to być może wystarczy, że lider, taki empatyczny lider, wsłucha się w te emocje, nazwie je i pomoże zwyczajnie je skanalizować. I to będzie wystarczający poziom empatii. Więcej nic nie potrzeba. Bardzo często empatią nazywamy ten stan, w którym złość, frustracja, zdenerwowanie, emocje i uczucie jednej osoby oznacza, że ta druga, nazywana empatyczną osoba, przeżywa również te emocje, tą złość, tą frustrację i to zdenerwowanie. Owszem, wspólne przeżywanie emocji z innymi ludźmi jest istotne z punktu widzenia higieny naszego układu nerwowego i niektórzy ludzie tak mają, że ich empatia właśnie na tym polega. Niektórych ludzi empatia polega na tym, że wczuwają się w te emocje.
I dla niektórych jest to ważny poziom empatii. Dla niektórych zespołów, dla niektórych pracowników empatyczni liderzy są po prostu katalizatorami uwalniającymi w przestrzeń narośnięte takie emocje w procesie jakiegoś wdrożenia projektów, jakieś frustracje, jakieś żale, pretensje i urazy. I czasami to jest wystarczający poziom empatii. Będą również jednak liderzy, którzy pójdą z tą empatią krok dalej. Wsłuchają się w pretensje i urazy, ustalą, co tak naprawdę się pod nimi kryje. Przekopią się przez zalew plotek, domysłów i przypuszczeń, ustalą fakty, uspokoją wszystkie rozdygotane systemy nerwowe siedzące przy jednym stole i zaproszą do poszukania nowych dróg, nowych rozwiązań, nowych sposobów na to, jak popchnąć projekt dalej. I niektórzy ludzie właśnie tak rozumieją empatię. Jak widzicie więc, dla każdego z nas empatia oznacza coś innego. I dla każdego z nas będzie miała ona inny wymiar. Empatia jest jak mój ulubiony styl przywództwa, jest sytuacyjna. Wszystko zależy od sytuacji, od relacji, od potrzeb, od historii, od zaufania i od człowieka. Ten slogan, że lider ma być empatyczny, jest bardzo krzywdzący, bo co jeśli ten lider nie ma siły? Co jeśli sam jest przemęczony i sam potrzebuje empatii? Ostatnio na sesji mentoringowej był u mnie menadżer, który chce być bardziej liderem, chce iść w leadership. I oczywiście, że będzie starał się być liderem zgodnym ze standardami współczesnych trendów, czyli bardziej empatycznym. I pierwsze czterdzieści minut spotkania minęło nam na usłyszeniu tego, co u niego się dzieje. Usłyszeniu jego emocji. Usłyszeniu tego, co było u niego bardzo, bardzo mocno obecne, bo miał wiele radości z sukcesów, którymi chciał się podzielić. Był czas świętowania. I dopiero w momencie, kiedy skończyliśmy rozbierać jego emocje i wysłuchiwać się w to, co dla niego ważne, dopiero wtedy zaczęła się właściwa sesja, która była o tym, nomen omen, jak nie matkować zespołowi. Lider będzie miał przestrzeń na bycie empatycznym, kiedy tej empatii będzie miał sam więcej dla siebie, do środka. Czy to do zmęczonego, czy szczęśliwego, czy wkurzonego, rozżalonego, czy zadowolonego. Dopiero wtedy będzie gotowy do działania, do podejmowania dalszych wyzwań. Są osoby i sytuacje, w stosunku do których ciężko o empatię. Po prostu. Właśnie z powodu braku własnych zasobów. A badania prowadzone w ciągu ostatnich dwóch lat wskazują, że właśnie z tymi zasobami u liderów jest coraz ciężej. Poczucie stresu dotyczy już co drugiego z menadżerów. Co trzeci ma stany lękowe, a co czwarty jest na granicy depresji. Czy taki lider czy menadżer ma siłę, miejsce, zasoby, przestrzeń na to, by być empatycznym?
Jeśli tak, to pytanie, czy nie dokonuje na sobie aktu przemocy, czy nie zmusza się do tego, żeby być empatycznym. Pojawia się pytanie, czy menadżerowie sami nie zmuszają się do tego, żeby być empatycznym, dlatego że tego wymaga od nich trend, H R, cokolwiek, co ich otacza. Wielu menadżerów na co dzień dokonuje na sobie takich aktów samoprzemocy w postaci zmuszania się właśnie do podejmowania działań, bo trzeba, bo musi. Bez refleksji, dlaczego tak robi i bez refleksji nad tym, jaki to ma skutek i efekty. Namawianie liderów, menadżerów i zarządów do tego, żeby być empatycznym na siłę, czasami odnosi odwrotny skutek. Zmuszanie ludzi do bycia empatycznym jest przeciwskuteczne. Co w takim razie robić w miejscu, kiedy na empatię nie ma przestrzeni, dlatego że się właśnie źle kojarzy, dlatego że człowiek ma ochotę od niej uciec, bo jest jej już za dużo. Co robić, kiedy masz zbyt mało empatii dla świata w sobie? I co robić zamiast empatii? Czy są jakieś narzędzia? Ja w tej sytuacji lubię wracać do składowych empatii i rekomenduję te, które są po prostu proste. Są one dla mnie najbliższe i inspiruje nimi świat dookoła, również świat biznesowy. Te trzy składowe empatii to uważność, otwartość i życzliwość. Powtórzę jeszcze raz. Otwartość, uważność i życzliwość. Jeśli więc, drogi liderze, nie chcesz być bardziej empatycznym przywódcą i masz już dość namawiania siebie do tego, żeby być empatycznym w stosunku do swoich pracowników, klientów, dostawców, to zaproszę cię do tego, żebyś zastanowił się, czy możesz zrobić krok wstecz i pozwolić sobie na coś mniejszego. Zaproszę cię do tego, żebyś sprawdził, czy możesz po prostu być zwyczajnie dla nich życzliwy. Czy zamiast bycia empatycznym możesz pozwolić sobie na to, żeby być po prostu otwartym? Czy możesz zamiast zmuszania się do empatii być po prostu uważnym na to, kto przed tobą siedzi, co ta osoba mówi, w jaki sposób się zachowuje i przede wszystkim, czego ta osoba od ciebie potrzebuje, po co do ciebie przyszła i co jest w tym momencie dla niej ważne. Może po prostu chce się wygadać. Oczywiście, jeśli złożysz te wszystkie trzy modalności naraz, jeśli będziesz w całości uważny, otwarty i życzliwy, to być może w skutku ubocznym okaże się, że robiąc te trzy proste rzeczy, jesteś w związku z tym empatyczny. Wiem, brzmi to przerażająco.
Dlatego w raporcie, który opublikowałam w tym tygodniu, nie napisałam o tym, że zapraszam do empatii, do uważności, życzliwości czy do otwartości. Napisałam o tym, że po prostu zwyczajnie warto jest być człowiekiem. Zamiast być na siłę empatycznym, zachęcam do tego, żeby być takim człowiekiem, jakim po prostu w tym momencie w najlepszej możliwej wersji siebie możesz być. Jeśli więc w związku z tym możesz sobie pozwolić na to, żeby nie być empatycznym, bo czujesz, że cały świat cię do tego zmusza, to pytanie, czy bycie uważnym, życzliwym albo otwartym na innych jest proste czy trudne? Znów odpowiedź brzmi, to zależy i oczywiście to zależy od tego, co ty na ten temat sądzisz i jak ty na to patrzysz. Zawsze możesz sobie zadać pytanie i sprawdzić, czy jesteś wystarczająco uważnym, otwartym i życzliwym liderem. Możesz też przeprowadzić sobie prosty test, który pozwoli ci uzyskać odpowiedź na takie pytanie. Ten test składa się z trzech pytań. Pierwsze pytanie dotyczy życzliwości. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób okazałeś życzliwość w twoim życiu zawodowym w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin? I uwaga, to pytanie nie dotyczy klientów. W jaki sposób okazałeś życzliwość w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin współpracownikom, zespołowi albo dostawcom, komukolwiek z nich? I niezależnie od tego, jak brzmi odpowiedź na to pytanie, bo każda odpowiedź na to pytanie jest dobra, sprawdź w takim razie, jaką masz prośbę do siebie. Czy chcesz w związku z tym, jaką odpowiedź uzyskałeś, mieć tej życzliwości w swoim życiu więcej czy mniej? Drugie pytanie i druga część testu to, czy w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin ktoś w twojej obecności i po rozmowie z tobą tak zwyczajnie sobie odetchnął, tak <sighs> spuścił powietrze i było widać w tym człowieku ulgę. To jest mój ulubiony test na uważność, bo nasze ciało w stresie oddycha bardzo płytko, bardzo powierzchownie, a głęboki oddech, kiedy jest świadomy, kiedy jest zauważony, kiedy wychodzi tak nisko z brzucha, kiedy jest na niego przestrzeń, żeby pojawił się między dwoma osobami, pogłębia ten stan odstresowania. I dla mnie jest to dowód na uważność na tego drugiego człowieka, na to, że po pierwsze obserwujemy, że potrzebuje czegoś takiego, a po drugie widzimy, kiedy się to u niego dzieje. Więc wdech. Trzeci test, chyba najtrudniejszy. Zobaczmy. To pytanie, czy w ciągu ostatnich dni ktoś w twoim otoczeniu jawnie wyrażał inne zdanie, inną opinię niż ty.
I odpowiedź na pytanie, jak na to zareagowałeś. Czy wysłuchałeś argumentów tej drugiej osoby, czy wziąłeś je pod uwagę? Czy choć na chwilę, pomimo wewnętrznego sprzeciwu, założyłeś, że ta osoba w jakimś stopniu może mieć rację? Ten ostatni test jest o tym, czy jesteśmy otwarci na innych ludzi, na ich zdanie, ich opinię i na to, czy oni o tym wiedzą, że na taką otwartość w naszym otoczeniu mogą sobie pozwolić. Mam nadzieję, że te trzy testy dzisiaj coś dla Ciebie zrobią, że dodadzą Ci jakiś poziom refleksji do tego, w jaki sposób, jeśli nie empatycznym, jeśli nie z przemocą na sobie, to jak można być bardziej z ludźmi, jak lepiej zarządzać zespołem, jak utrzymywać relacje ze swoimi współpracownikami, dostawcami i klientami. Zapraszam Cię serdecznie do kolejnych odcinków. Jeśli uważasz, że w tym znalazło się coś, czym warto się podzielić, zaproszę Cię do tego, żebyś wysłał link do tego odcinka do osoby, której uważasz, że może być to potrzebne. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Dziękuję, że tego słuchasz. Jeśli słyszysz te słowa, to znaczy, że w moich treściach znajdujesz dla siebie jakąś wartość. Niewykluczone, że inni ludzie też ją znajdą. Podziel się ze światem tym, co Cię tutaj zainspirowało. Nazywam się Joanna Andryszczak-Lewandowska i jestem coachem i trenerem. Wspieram zarówno indywidualnie, jak i grupowo ludzi. Wspieram również ludzi w organizacjach. Pracuję w oparciu o empatię, ustawienia systemowe, resonant healing i podejście prowokatywne. Staram się nieść zrozumienie, prawdę i miłość tam, gdzie ich najbardziej potrzeba. Zapraszam.